So these are actual 911 recordings.
To są nagrania z linii 911?
Actual recordings of the first responders communicating with each other as they approach the scene.
Pierwsze rozmowy funkcjonariuszy zbliżających się do miejsca zdarzeń. Te nagrania pochodzą ze Scan America, archiwów rozmów policjantów, strażaków i ratowników w całym kraju.
All right, well, let's have a listen.
Posłuchajmy. Odbieramy zgłoszenie o wystrzałach lub wybuchu.
State police just called and believe it is a plane down.
Właśnie dzwonili z policji stanowej, sądzą, że to upadek samolotu.
A plane down at this time.
Próbujemy go zlokalizować.
We're trying to figure out the location.
Aircraft down.
Upadek samolotu. Po raz pierwszy.
That's the first one.
Choć z początku policjanci myśleli, że szukają rozbitego samolotu, nie zgłoszono zaginięcia żadnej maszyny ani ludzi. Czego więc szukali?
Tipton County has requested multiple fire units out of Howard County.
Powiat Tipton prosi o wozy strażackie z powiatu Howard. Jest tam jakieś pole pokryte szczątkami.
They do have some type of huge debris field.
Podobno to meteor wchodzący w atmosferę, ale nie wierzę w to.
Entering the atmosphere, however, I don't believe that.
They seem to know where the thing went down.
Wydaje się, że wiedzą, gdzie to spadło.
It's getting interesting.
Robi się ciekawie. Incydent wymagał tylu ekip ratunkowych, że dyspozytor przeznaczył dla nich oddzielny kanał. Przełącz się na jedynkę, to ominiemy dyspozytora.
But what about the debris?
A co z tym polem ze szczątkami? Czy ekipy ratunkowe odkryły pole z mnóstwem szczątków i czy dlatego zmieniły częstotliwość? Jeśli tak, to co znalazły? Nikt nie zebrał więcej informacji o incydencie z 16 kwietnia niż Glenn Mintz, badacz z MUFON, organizacji tropiącej UFO.
We're very fortunate to be working with MUFON on this case.
Mamy szczęście, że współpracujemy w tej sprawie z MUFON.
They've collected video evidence, they've talked to the locals, so they'll be an invaluable resource in understanding what happened here.
Zebrali nagrania wideo i rozmawiali z ludźmi, więc pomagają nam zrozumieć, co tu się stało. Glenn Mintz i MUFON bliżej przyjrzeli się pobliskim instalacjom wojskowym, bazie lotniczej Grissom i Powietrznej Gwardii Narodowej w Indianie. Obie placówki mają swoje wojskowe obszary operacyjne MOA w pobliżu Kokomo.
Now keep in mind, this area is prone to military flyover activity from both Grissom with their tankers and Fort Wayne, the Indiana Air National Guard flies F-16s.
Pamiętajmy, że nad tym terenem latają samoloty cysterny z Grissom i myśliwce F-16 z bazy Gwardii Narodowej Fort Wayne.
But according to the rules of these MOAs, you can't use flares and you can't go supersonic.
Lecz przepisy zabraniają używania flar i lotów naddźwiękowych. Ustęp 3e przepisu 55/34 mówi, że planowany lot naddźwiękowy nad Ziemią może odbyć się na wysokości ponad 9 km. Dla ludzi na Ziemi grom dźwiękowy na tej wysokości nie powinien brzmieć głośniej niż pęknięcie balonika. Albo była to nietypowa operacja wojskowa, albo coś innego niż samolot wybuchło na niebie tamtej nocy.
We brought a video in from a witness who lives near Grissom, and he shoots the planes almost every night.
Mamy tu nagranie wideo od świadka, który mieszka w pobliżu Grissom i filmuje samoloty prawie każdej nocy.
And he does have some great footage on here of F-16s zipping along.
Przekazał nam doskonałe ujęcia F-16.
And as you can see the actual lights, the wingtip anti-collision strobe lights, and you see the flares popping out of it.
Widać światła. To oświetlenie stroboskopowe na końcach skrzydeł.
See that?
Widzicie flary?
See how he drops the flares one after another, after another, after another?
Samolot zrzuca jedną po drugiej.
I see that.
Widzę to.
It's very interesting. It looks like the flare drop.
To bardzo interesujące. Zrzut flar.
They're all sequential.
Flary pomagają uniknąć pocisków termolokacyjnych w czasie walki. Płonące flary odciągają rakiety od gorących spalin samolotu, pozwalając mu uciec. Dlaczego mieszkańcy obeznani z tymi operacjami wojskowymi mieliby zgłaszać dziwne światła? Po co wezwano 40 radiowozów?
We went ahead and chartered a plane, jumped up in the air, and we flew over and did aerial recon of the area south of Kokomo, both to the east and the west.
Wyczarterowaliśmy samolot i przeprowadziliśmy powietrzny rekonesans nad obszarem położonym na południe od Kokomo w kierunku wschodnim i zachodnim.
We did find some interesting looking events, and one in particular looks like a crater.
Znaleźliśmy kilka intrygujących miejsc. Jedno z nich wygląda jak krater.
How big is that hole?
Jak duża jest ta dziura?
I would guess it's probably somewhere around 8 feet across.
Ma około 2,5 metra średnicy. Spróbujemy odnaleźć ją na ziemi.
We're going to have to figure out exactly where it is by doing some ground location.
Powinniśmy ją sprawdzić.
Maybe we should go check it out.
Absolutely.
Bezwzględnie.
Now, if something crashed into the ground, there has to be some sort of evidence.
Jeśli coś rozbiło się na ziemi, musiały zostać jakieś ślady.
At this point in our investigation, this is what we're focusing on.
Właśnie na tym się teraz skupimy. Pat i Glenn jadą w teren, żeby zlokalizować potencjalne miejsce katastrofy UFO.
All right, let's get our stuff out of the back.
Wyciągnijmy nasz sprzęt.
Yeah, it's going to be a day for boots.
Przydadzą się kalosze.
What have you heard about the possibility of this hole?
Co słyszałeś o tej dziurze?
Well, if we can find a hole, we might be able to determine if it was a crash site.
Jeśli ją znajdziemy, może uda nam się ustalić, czy to jest miejsce katastrofy i co się rozbiło.
If so, what crashed in it. We may need something to probe all this water and mud.
Przydałoby się coś do sondowania całej tej wody i błota. Od czasu, gdy zrobiono zdjęcia, w tej części Indiany spadły ulewne deszcze.
I do have one question for you.
Mam pytanie.
Sure.
Val, jak długo można stąpać po wodzie?
How long can you tread water?
Gdy Pat i Glenn szukają krateru, Bill odnalazł Debbie Coble, kluczowego świadka. Ona może coś wiedzieć o innym miejscu katastrofy.
Can you tell me exactly what happened in the sequence when you were in your office on the night of April 16th, 2008?
Opowiedz mi po kolei, co się właściwie stało, gdy byłaś w swoim biurze w nocy 16 kwietnia 2008 roku.
Well, I got up to my office about 20 after 10, and I had just turned my computer on when there was a bright flash.
Weszłam do mojego biura o 22:20. Włączyłam komputer i zauważyłam jasny rozbłysk, a zaraz potem usłyszałam wybuch.
And immediately after the flash, I heard the explosion, and my whole house shook.
Cały dom się zatrząsł.
You live right near Grissom Air Force Base, and you've lived here for 15 years?
Mieszkasz koło bazy lotniczej Grissom. Od 15 lat?
Have you ever heard a sonic boom before?
Czy słyszałaś wcześniej grom dźwiękowy?
Yeah. Did the boom you heard on April 16, 2008 sound like that?
Tak. Czy hałas, który usłyszałaś 16 kwietnia 2008 roku, brzmiał podobnie?
No.
Nie.
It did not.
Co wybuchło w pobliżu domu Debbie Coble? Wielka siła eksplozji skłoniła ją do zbadania tej sprawy. Następnego poranka zrobiła zdjęcia koło prawdopodobnego miejsca wybuchu. Te fotografie pokazują różne obszary anomalii na Ziemi. Policja zablokowała drogę. To mógł być teren, którego szukały ekipy ratunkowe. Jeśli tak, zdjęcia te mogą być świadectwem próby oczyszczenia tajnego miejsca katastrofy.
Tipton County has requested multiple fire units out of Howard County.
Powiat Tipton prosi o wozy strażackie z powiatu Howard. Jest tam jakieś pole pokryte szczątkami.
They do have some kind of huge debris field.
Według pracowników służb ratunkowych w nocy 16 kwietnia 2008 roku po eksplozji nad Kokomo nie znaleziono żadnego miejsca katastrofy ani pola ze szczątkami. Lecz te zdjęcia mówią co innego.
This case is getting stranger and stranger.
Ta sprawa staje się coraz dziwniejsza.
We found a sergeant from the Howard County Sheriff's Department, Rich Ferguson, and he's going to tell me exactly what happened that night.
Znaleźliśmy sierżanta z Wydziału Szeryfa Powiatu Howard, Richa Fergusona, który opowie mi, co się wydarzyło tej nocy. Na wezwanie odpowiedziało ponad 40 jednostek. Sierżant Ferguson jest jedną z niewielu osób, które chcą opowiedzieć tę historię.
Can you tell me when you first received the call that there was something going on, and where were you?
Kiedy odebrałeś pierwsze zgłoszenie, że coś się dzieje i gdzie wtedy byłeś?
I was northwest of town, basically on patrol.
Patrolowałem północno-zachodnią część miasta.
We had a call of a large explosion, and our dispatch was absolutely inundated with 911 calls.
Dostaliśmy sygnał o wielkiej eksplozji. Nasz dyspozytor odbierał dziesiątki telefonów z linii 911. Jeden z tych telefonów był od osoby zamieszkałej przy North County Road 300. Zgłosiła ona, że blisko jej domu rozbił się samolot. Do wszystkich jednostek, to jest na zachód od numeru 300, na północ od trasy 31. Prawdopodobny upadek samolotu. O 22:45 sierżant Ferguson oraz liczni policjanci i ratownicy medyczni przybyli na trasę 31 i North County Road 300. To kilka kilometrów od miejsca, gdzie następnego poranka Debbie Coble zrobiła zdjęcia.
There were 75 to 80 first responders, rescue, fire, police, all in that area looking for a plane crash.
Było tam około 80 ratowników, strażaków i policjantów, którzy szukali rozbitego samolotu.
And did anybody find anything?
Znaleźli coś?
No, nothing was ever found, period.
Niczego nie znaleźli.
Jeśli nie znaleziono śladów upadku samolotu ani pola ze szczątkami, co widział pierwszy świadek? Czy mógł to być ten sam obiekt, który Robbie Beggs dostrzegł 3 miesiące wcześniej?
Rich drove me right to the house of Mike Blake.
Rich zawiózł mnie do domu Mike'a Blake'a.
It was Mike, it turns out, who said, I saw something falling out of the sky.
Okazało się, że to Mike powiedział: zobaczyłem, jak coś spada z nieba.
I saw debris.
Widziałem szczątki.
There was just a loud boom, and I went immediately out the back, and when I looked up in the eastern sky,
Usłyszałem potężny huk. Natychmiast wyszedłem na zewnątrz i spojrzałem na wschodnią część nieba.
Which direction would that be?
W którym to kierunku?
just about up in there,
Tam.
Right there? Okay, yeah.
right in there, there would look like a debris field falling out of the sky, and I thought we could have had a air collision or something.
Całe pole pokrywały szczątki, które spadły z nieba.
Something went on up there.
Pomyślałem, że to była kolizja powietrzna.
So, but it was your impression that something was actually disintegrating in the air.
Coś się tam działo. Odniosłeś wrażenie, że coś rozpadło się w powietrzu?
Yes. I didn't see any objects coming to the ground on fire.
Tak. Nie widziałem żadnych obiektów spadających z nieba na ziemię.
In other words, nothing that I could see came down to the ground of that debris.
Przynajmniej niczego nie zauważyłem. Sierżant Ferguson wskazuje Billowi świadka, który może uzupełnić relację Mike'a Blake'a.
While I'm responding to this, I get a phone call from Hank Bolger, a retired police officer, that said, I saw this orange disc with a bunch of lights going counterclockwise around it.
W drodze na miejsce zdarzenia odebrałem telefon od Hanka Bulgera, emerytowanego policjanta, który powiedział: widziałem pomarańczowy dysk ze światłami, które wirowały w kierunku przeciwnym do wskazówek zegara.
And he said, it's not military.
To nie był obiekt wojskowy.
We're going to meet with former detective Hank Bolger.
Spotkamy się z byłym oficerem śledczym Hankiem Bulgerem.
He had a long career in the Air Force and served in Vietnam.
Ma za sobą długą karierę w lotnictwie i służbę w Wietnamie. To wiarygodny świadek.
This is a credible witness.
I saw this round orange ball falling out of the sky.
Zobaczyłem pomarańczową kulę spadającą z nieba.
To the right of that orange ball, I could see a round, and I'll describe it as an orb, round red light.
Na prawo od niej była druga, czerwona kula, okrągłe czerwone światło.
Well, I looked at it for a second or two, and all of a sudden it seemed to move from right to left a little bit, and a second orb appeared,
Patrzyłem na nią przez kilka sekund. Nagle zaczęła poruszać się od prawej do lewej, a obok pojawiła się druga kula, potem trzecia, czwarta i piąta, ustawione w idealnej linii.
then a third, then a fourth, then a fifth. And they were in a perfect line.
Nie jedna wyżej, druga niżej.
It was not like one was up here, one was down here.
Światła zawisły na niebie. Nie poruszały się w różnych kierunkach, tylko stały w miejscu.
Those lights were just hovering in the sky. They were not moving in different directions. They just hovered right there in the sky.
As a professional in the Air Force,
Jesteś zawodowym lotnikiem?
Yes.
Tak.
were those flares?
Czy to były flary?
No, sir. What I observed that night on the 16th of April of 08 were not any flares I've ever seen.
Nie. Owej nocy 16 kwietnia 2008 roku nie było żadnych flar. Zdaniem zespołu wirujące światła i duża ognista kula nie pasują do historii o F-16. Zdjęcia zrobione tamtej nocy przez anonimową osobę potwierdzają relacje świadków naocznych. Jaki obiekt był na niebie nad Kokomo? Odpowiedź może znajdować się w materiale filmowym sprzed 3 miesięcy.
Dane zgromadzone przez Pata posłużą Edowi do przygotowania analizy filmu Becksa. Pomoże mu w tym ekspert od efektów wizualnych Terence Mason.
This is Robbie Becks's video footage, and we got the actual camera.
To jest film wideo zarejestrowany przez Robiego Becksa, mamy też jego aparat.
This is a very consumer-grade camera.
Dość popularny model średniej klasy.
It's going to be extremely challenged, right, at night to take quality footage.
W nocy trudno nim nakręcić film wysokiej jakości.
What have you found?
We've got almost 4 minutes of footage.
Co znalazłeś? Mamy prawie 4 minuty filmu.
So whatever you're seeing is staying around in its original location.
Obiekt cały czas pozostaje w pierwotnym położeniu.
Remember, Pat and Bill got a car out there and they got measurements at the appropriate distance.
Pat i Bill ustawili tam samochód i zrobili pomiary w odpowiedniej odległości.
Yeah, here are the photos of this.
Mamy je na tych zdjęciach.
Can we, based on the distance and the geometry of the lights from our car, can we estimate the size of our object in the distance?
Czy na podstawie odległości i geometrii świateł samochodu możemy oszacować rozmiary obiektu?
We can do a pretty good job.
Możemy wykonać dobrą robotę. Według Becksa tajemniczy obiekt był w odległości 4 km od jego domu. Pat obliczył, że odległość między samochodem na wideo a aparatem Robiego wynosiła 3 km, a dystans między reflektorami auta to 90 cm.
So we just need to solve for the last variable.
Musimy znaleźć ostatnią zmienną.
Right, simple ratio.
Z prostej proporcji wychodzi nam około 12 metrów.
Simple ratio comes out to about 39, so 40 feet.
Choć kiepska jakość nagrania utrudnia analizę, przybliżona wielkość dziwnej kuli jest wiele mówiąca.
Now, it's based on Robbie Becks's estimate of the distance to the object.
Opieramy się na szacunkowej odległości od obiektu podanej przez Robiego Becksa.
And he said, oh, it was about 2.5 miles. There's a lot of error potential on that estimate.
Ocenił ją na 4 km. Ten szacunek może być obciążony błędem.
Given that estimate, though, we think it's about 39 feet, which is right about the size of an F-16.
Sądzimy, że obiekt miał około 12 metrów szerokości, tyle co F-16. Rozpiętość skrzydeł F-16 wynosi 10 metrów. Wziąwszy poprawkę na pomyłkę Robiego, F-16 może stanowić wyjaśnienie tej zagadki, z wyjątkiem jednej rzeczy.
I mean, it's consistent, in my mind, to the size of an F-16.
Rozmiary pasują do F-16.
Although this light is hovering, of course.
Światło zawisło w powietrzu.